Zauważyliście, że wśród mężczyzn są jednostki, które zdecydowanie wyróżniają się z tłumu. Ich prezencja oraz wewnętrzna energia sprawiają, że gdziekolwiek by nie poszli, są uznawani za wartościowych mężczyzn. Wcale nie oznacza, że muszą mieć 1,90 m wzrostu, ściopak na brzuchu.
Szeroką szczenę i
Na bycie wartościowym mężczyzną składa się zdecydowanie więcej i w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o 16 nawykach, które warto w sobie wykształcić, żeby takowym mężczyzną zostać. Na samym wstępie chciałbym zaznaczyć, że pomimo tego, że lubimy uważać się za świadome istoty, no to naszymi zachowaniami w głównej mierze kieruje biologia i podświadomość. Mechanizmy rządzące społeczeństwem oraz naszymi zachowaniami nie wzięły się z dupy. Jeśli nauczymy się świadomie grać w tą grę, no to zwiększymy swoje szanse na wygraną. I żebyście zrozumieli, o co mi chodzi, zobrazuję wam jeden z takich mechanizmów. Dlaczego faceci lubią duże biusty oraz szerokie miednice? Czyżby dlatego, że facet patrzy na coś takiego i myśli sobie:
Uuu, ale ma duży biust, będzie świetnie karmić moje przyszłe dzieci. Szeroka miednica, już widzę te bezproblemowe porody.
Po drugie, ten materiał nie ma na celu dyskryminacji kobiet. Ja wiem, że niektóre panie powiedzą mi w komentarzach, że my też potrzebujemy tych rzeczy, ale żeby rozmawiać o niektórych zjawiskach, musimy nauczyć się, co to znaczy uogólnienie. To, że większość czegoś potrzebuje, to nie znaczy, że wszyscy tego potrzebują. Powiedziawszy to, lecimy z pierwszym punktem. Nie ma nic gorszego niż zakochany w sobie mężczyzna, który przy każdej okazji stara się podkreślić, jaki to on nie jest fajny, czego to on nie potrafi i czego on nie ma. Z jego perspektywy jestem gość, popatrzcie na mnie, ale z perspektywy innych ludzi, no rozumiemy, że chyba coś tam grubo nie gra z samooceną. To tak jakbyście na każdym kroku próbowali sprzedać innym wizję, którą wykreowaliście w swojej głowie, która jest fałszywa, niemniej wciskacie ją ludziom za wszelką cenę. Wyczucie tego, kiedy warto zabrać głos, a kiedy siedzieć cicho, będzie zdecydowanie lepszą strategią, gdyż przez to ludzie będą cenili wasze zdanie dużo bardziej oraz będziecie mogli budować lepsze relacje z innymi. Może nie jesteśmy tak emocjonalnie i socjalnie rozwinięci jak kobiety, nie mamy tyle empatii do drugiego człowieka. Niemniej faceci posiadają swoją sekretną broń i nazywa się to psychopatia. Może to pójść w negatywną albo w pozytywną stronę, gdyż wśród mężczyzn jest dużo więcej zbójników, ale też jest więcej geniuszy. I teraz o co mi chodzi, podam wam przykład. Wszyscy wiemy, że Najlepszy obiadek to zjemy u mamy albo u babci, ale jakoś tak wyszło, że najlepszymi kucharzami na świecie są mężczyźni. To samo tyczy się inżynierów, muzyków, malarzy, chirurgów. Wracając do wstępu, nie chcę przez to powiedzieć, że kobiety nie są w stanie osiągnąć takiego poziomu, ale faceci są dużo bardziej psychopatycznie nastawieni do swoich zainteresowań. Potrafimy godzinami spędzać nad jakąś pierdołą, nie wiem, robić muchy do łowienia ryb albo dłubać przy samochodach, co sprawia, że dużo szybciej dostajemy się do poziomu mistrzostwa. Niestety często jest to okupione relacjami z innymi i zdrowiem. Niemniej, jeśli nie macie w swoim życiu pasji, na temat której jesteście zboczeni, no to nie wykorzystujecie swojego pełnego potencjału. Kolejny punkt. Jaka jest różnica w pozbywaniu się stresu i niechcianych emocji u kobiet kontra u mężczyzn? Kobiety w takich sytuacjach chcą się komuś wygadać, ktoś, żeby je wysłuchał bez oceniania. W przypadku mężczyzn jest to troszkę inny mechanizm, gdyż my chcemy się najlepiej zaszyć w jakimś miejscu, w którym nikt nic do nas nie będzie mówił, w którym zostaniemy sami ze swoimi myślami i emocjami i spróbujemy to jakoś przetworzyć. Dlatego powstało nawet takie określenie męska jaskinia, do której udajemy się w takich sytuacjach. Nieposiadanie męskiej jaskini będzie czymś, co znacząco obniży waszą jakość życia, dlatego z całego serca polecam wam taką stworzyć. Może być to garaż, jakiś pokój w domu albo wynajęta salka, cokolwiek. Miejsce, które będzie tylko wasze i w którym nikt wam nie będzie przeszkadzać w chwilach, w których jest wam ciężko. Dlaczego korzysta się z określenia płeć piękna? Może dlatego, że jednym z największych atutów każdej kobiety jest jej uroda. Z tym ciężko się kłócić. Takiego określenia nie użyjemy w stosunku do mężczyzn, co nie znaczy, że powinniśmy wyglądać jak zżulona małpa. A wielu z nas o tym zapomina. Czysty i schludny wygląd w dzisiejszych czasach moim zdaniem to jest podstawa. Jeśli masz brodę, chodź do barbera. Jeśli masz tyle szczęścia i rosną ci włosy, to chodź do fryzjera. Jeśli śmierdzisz, zainwestuj w prysznic i w perfumy. Jak cię widzą, tak cię piszą, dlatego ogólna prezencja będzie punktem numer 4. Kolejny punkt łączy się z poprzednim i my jako faceci nie mamy naturalnego wyczucia, jeśli chodzi o nasz ubiór, dlatego często wyglądamy jak obwiesie. Zainwestowanie w kilka kompletów dobrze leżących na nas ubrań jest bardzo dobrym pomysłem. Jeśli nie umiecie tego ogarnąć, no to albo doedukujcie się w internecie, jest masa poradników na ten temat, możecie znaleźć jakieś tabelki, które pomogą wam oszacować, jaką macie budowę ciała i jakie najlepiej ubrania będą na was leżeć. Jeśli jest to dla was za ciężka misja, no to poproście jakąś zaprzyjaźnioną kobietę, żeby wam w tym pomogła. I nie chodzi mi tutaj o to, żeby co sezon być w szczycie mody, bo moim zdaniem jest to strata pieniędzy i waszego czasu, ale posiadanie ubrań, które dobrze na was leżą, w których dobrze wyglądacie, no jest czymś, w co warto zainwestować. Kolejnym punktem będzie nadmierna duma. Facet powinien brać odpowiedzialność za swoje czyny i w momentach, w których coś zjebał, powinien po prostu umieć przyjąć to na klatę. Zrzucanie tej odpowiedzialności na innych na zasadzie to nie moja wina, to wszystko przez nich jest po prostu pokazywaniem, że nie jesteś w stanie wziąć swoich spraw w ręce i je po prostu najzwyczajniej w świecie ogarnąć. Wiadomo, nie zawsze wyjdzie tak jak chcę, ale biorę to na klatę, wyciągam wnioski i idę dalej. Prawdziwy facet jest z żelaza. Nigdy nie choruje, nigdy nie ma depresyjnych myśli, a lekarze są dla cieniasów, prawda? No otóż nieprawda. Jedną z przyczyn, dlaczego faceci żyją krócej niż kobiety, jest właśnie to, że nie dbamy o swoje zdrowie. Często bagatelizujemy to, nie chodzimy do lekarzy, dlatego warto jest to zmienić. Robić sobie raz na jakiś czas okresowe badania. Nie czekajcie do ostatniej chwili, nie odwlekajcie w nieskończoność wizyt u lekarza, jeśli coś was boli. Nasze ciało jest w stanie przyjąć na klatę naprawdę bardzo dużo znęcania się, ale do pewnego czasu. Jedno z moich ulubionych powiedzonek brzmi: dobrze jest w życiu wiedzieć, co się chce, ale jeszcze lepiej wiedzieć, czego się nie chce. Dlatego brak zdecydowania oraz chodzenie na zbyt duże kompromisy w stosunku do nas samych jest moim zdaniem mentalną kastracją. I tutaj dla was przykład. Chcąc zabrać kobietę na randkę, zaczynacie zasypywać ją deszczem pytań pod tytułem: a kiedy masz czas, a do jakiej restauracji chcesz iść, a co byś chciała zjeść i tak dalej, i tak dalej. Kobiety między innymi w mężczyznach lubią to, że jesteśmy w stanie dobrze prowadzić. Mamy określony kierunek, w którym ją zabierzemy, dzięki czemu ona będzie się mogła wyłożyć na tylnym siedzeniu i cieszyć się podróżą. Dlatego wprowadzając korektę do poprzedniego przykładu, powinno to brzmieć tak. Słuchaj, w piątek o 18 wpadam po ciebie, jedziemy do bardzo fajnej włoskiej restauracji, w której podają wyśmienite makarony, a później udamy się do pobliskiego klubu, bo gra tam fajny DJ. Potańczymy, pobawimy się. No i który z tych dwóch przykładów brzmi lepiej? Jeśli jeszcze oglądają mnie tutaj jakieś kobiety, to bardzo proszę, napiszcie w komentarzu, która wersja podoba wam się bardziej. Kolejny punkt będzie chyba jednym z bardziej istotnych na tej liście i jest to posiadanie swojej własnej męskiej ramy. Cóż to takiego jest? Jest to koncept, który w niewidzialny sposób leży u podstaw twojego życia. Żeby zrozumieć, jaką masz ramę, musisz sobie stawiać takie pytania: czego ja kurwa chcę od życia? Nie czego chce od ciebie twoja partnerka, twoi rodzice, twoi przyjaciele. Nie, czego ty chcesz? Jaka jest twoja misja w życiu? Dlaczego w ogóle się tutaj znalazłeś? Co leży u podstaw twojej egzystencji i jak chcesz, żeby twój świat wyglądał? Jakie są twoje wartości, wierzenia, nieprzekraczalne granice? Jest to bardzo, bardzo ważne, a mało kto jest w stanie odpowiedzieć na te pytania bez zawahania.
Oj, nawet się zrymowało. To wszystko jest męską ramą, a facet bez ramy jest jak Bill Gates bez swojego Microsoftu. Będzie to niezwykle ważne, zwłaszcza pod kątem wchodzenia w związek z kobietą, gdyż w związku, tak okrawając go już z tych wszystkich romantycznych mrzonek, albo ty żyjesz w ramie swojej kobiety, albo ona żyje w twojej ramie. Okręt ma tylko jednego kapitana, który decyduje, w którą stronę płynie statek i propozycja mężczyzny w stosunku do kobiety wygląda w ten sposób. Zapraszam cię do mojej ramy, do mojego świata, w zamian za co dostajesz bezpieczeństwo, przewidywalność i znaczące polepszenie warunków życia. Niestety z drugiej strony, jeśli kobieta zaprasza mężczyznę do swojej ramy, najczęściej wygląda to tak: chodź do mojego świata, żyjmy na moich zasadach i się mną opiekuj. Jeśli się na to zgodzisz, to masz przejebane. Temat męskiej ramy jest arcyciekawy i przygotowuję cały odcinek poświęcony tylko temu zagadnieniu. Dlatego jeśli nie chcecie go przegapić, to serdecznie zachęcam Was do kliknięcia guzika subskrybuj, a my lecimy dalej. Niejednokrotnie podkreślałem, że różnice pomiędzy mężczyzną a kobietą nie biorą się znikąd. Są to efekty tysięcy lat ewolucji, w których to nasze płcie miały po prostu różne role. Świat się zmienił, ale te wszystkie mechanizmy, które są w nas zapisane, nie za bardzo. Jaka była rola faceta kiedyś, kiedy jeszcze żyliśmy w czasach plemiennych? No i upraszczając, dobry facet to taki, który potrafił upolować zwierza, przytaszczyć go na chatę i zapewnić bezpieczeństwo swojej rodzinie. W dzisiejszych czasach mało kto poluje na zwierzynę, no i ta zwierzyna się w sumie troszkę zmieniła i zamieniła się w papierki z różnymi kolorowymi nadrukami. Umiejętność zarabiania pieniędzy przez mężczyznę jest ekwiwalentem tego, jak dobrym jest myśliwym. Podnosi status i wartość w oczach kobiet, jeśli chodzi o takiego samca. I jeszcze raz podkreślę, że są to podświadome, biologiczne zachowania. To tak samo jak wcześniej wspominałem wam, że patrząc na obfitą pierś, nie myślicie sobie, oj, ale fajnie ona będzie karmić moje dzieci. Tak samo kobieta nie myśli w ten sposób, że o, facet zarabia dużo pieniędzy, to go usidlę i będzie mnie sponsorował, chociaż są takie kobiety. Ale może o nich nie będziemy tutaj rozmawiać. Mówimy tutaj po prostu o zwykłych, normalnych kobietach, które patrząc na mężczyznę, który potrafi zarabiać pieniądze, nie są golddiggerami, ale jednak w podświadomości zapala im się zielona albo czerwona lampka. Czy facet będzie w stanie zapewnić byt mnie i moim dzieciom, czy nie? Dlatego nieogarnięcie finansowe <laughs> będzie kolejnym punktem do wyeliminowania na tej liście. Kolejny punkt będzie łączył się z poprzednim i fajnie, że masz dużo zer na koncie, ale to nie znaczy, że powinieneś ładować się w pracoholizm, do czego mamy tendencję, zwłaszcza zakładając tą psychopatię, o której <laughs> mówiłem wcześniej. Pamiętajcie, że w życiu musi być balans i poza robotą istnieją jeszcze relacje z innymi ludźmi, istnieje nasza rodzina, czy też nasze zdrowie, o które też trzeba dbać. Skoro tak ładnie nam się łączą te punkty, no to kolejny też będzie w połączeniu z relacjami, o których wspomniałem wcześniej.
Czy wiecie, że rozwodnicy mają dziesięciokrotnie wyższe szanse od rozwódek na popełnienie samobuja? Dlaczego tak się dzieje? No właśnie połączone jest to z relacjami, z umiejętnością budowania tych relacji. No i faceci są zazwyczaj słabi w tym temacie, zwłaszcza na budowaniu takich długotrwałych relacji, na które trzeba pracować. To kobieta najczęściej w związku dba o ten aspekt, utrzymując kontakty z rodziną, z przyjaciółmi, organizując różne spotkania, wyciągając nas z chaty, żebyśmy gdzieś poszli, nie wiem, z kimś się spotkali. No i właśnie często po rozwodzie okazuje się, że kobieta przejmuje tą całą zbudowaną przez siebie siatkę społeczną, a facet zostaje sam. A samotność jest dla człowieka jedną z gorszych rzeczy, jaka może się przytrafić. Dlatego zbudujcie grono przyjaciół, na których możecie polegać. Nie wiem, na weekendy losowo dzwońcie do różnych ludzi po prostu, żeby spytać, co tam, jak tam słychać, żeby pogadać. Faceci nie mają takiej czuty, żeby to robić. Najczęściej samotność nam nie przeszkadza i w zagubieniu takim między pracą a rodziną możemy po kilku dobrych latach stracić wszystkie te kontakty, no i później na starość albo po <laughs> rozwodzie możemy naprawdę dostać sytego liścia ogarniacza w pysk od życia. Kolejno coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli męczenie kapucyna, pukanie Niemca w hełm, duszenie flaka. Słuchajcie, pornusy to jest coś, co bardzo negatywnie wpływa na naszą psychikę i są ku temu dwa główne powody. Po pierwsze, buduje to w naszej psychice bardzo niezdrowy obraz tego, jak wygląda prawdziwy stosunek. No i w momentach, w których nam się poszczęści i uda nam się przekonać jakąś łanię do tego, żeby poszła z nami do łóżka, może się wam przytrafić, no cóż, flak, bo wasze oczekiwania nie zostaną spełnione względem tego, jak to wygląda naprawdę. A w takich sytuacjach, jeśli nie jesteście w stanie skonsumować tego całego szczęścia, no to to potrafi wjechać dość mocno na banie. Oj, potrafi, wiem coś o tym, przytrafiło mi się to kilka razy i ciężko jest się po tym psychicznie poskładać. Nawet jeśli kobieta mówi, nic się nie stało, następnym razem naprawdę na pewno będzie fajnie. Tia. Po drugie, wszystko, co wpływa bardzo mocno na nasz system dopaminowy i go rozregulowuje, będzie w negatywny sposób działać na naszą motywację, gdyż dopamina jest neuroprzekaźnikiem motywacji. To dzięki niej nam się chce robić rzeczy. Pornusy bardzo mocno ingerują w ten cały system i negatywnie na niego działają, dlatego możemy nie mieć motywacji w życiu nie tylko do tego, żeby wyjść do ludzi i poszukać prawdziwych partnerek seksualnych, ale też, żeby ogarnąć swoje inne sprawy w innych dziedzinach. I tutaj jest jedno ale, w masturbacji nie ma nic złego, jest to naturalne i zdrowe dla nas, W tym punkcie chodzi o to, żeby zminimalizować asystę pornoli. Kolejny punkt znowu łączy się z poprzednim i nieważne, jaki sukces osiągniecie, jakie nagrody naukowe czy sportowe wam się przytrafią, jeśli nie jesteście w stanie zdobywać kobiet, które wam się podobają, no to wasze życie będzie nieszczęśliwe. I o ile nie jesteście naturszczykiem, któremu przychodzi to bardzo łatwo, no to wiecie, że jest to ciężka misja. Kobiety są z natury wybredne i rządzi nimi instynkt hipergamii. W skrócie celują one w swój poziom albo najlepiej wyżej i olewają wszystko, co jest poniżej. A niestety bardzo duża część mężczyzn jest poniżej oczekiwań przeciętnej kobiety, dlatego bardzo ciężko im jest jakby zapoznawać się z paniami i doprowadzać je czy też do związku, czy też do relacji na zasadzie friends with benefits. Chcę tylko powiedzieć, że hipergamia, czyli takie wybredne podejście do tematu doboru partnerów przez panie, jest oczywiście jak najbardziej naturalnym zjawiskiem i to dzięki niemu nasz gatunek rozwija się, gdyż są przekazywane dalej tylko najlepsze geny. Widzimy to u każdego gatunku na tej planecie, także ludzie się pod tym kątem znacząco nie różnią. W przeciwieństwie do tego, co większość z nas myśli, w tym temacie naprawdę można dużo podziałać, nawet jeśli nie znamy się na nim totalnie. Kobiety zwracają uwagę na trzy aspekty. Po pierwsze, najbardziej oczywiste jest to wygląd. Wiadomo, jeśli będziesz gościem, który ma 1,90 m,
Dobrze zbudowanym, z szeroką szczęką i ładnym uśmiechem.
No co, ja próbuję takiego tutaj naśladować, a daleko mi do takiego typa. Niemniej, jeśli, tak jak wam powiedziałem wcześniej, jesteście czysto i schludnie ubrani, macie zadbaną brodę, zadbane włosy, nie wali od was potem i chodzicie na siłownię, uprawiacie jakiś sport, nie macie brzucha, nie jesteście otyli, macie jakąś tam chociaż drobną masę mięśniową, no to już to pozycjonuje was lepiej niż 80% samców na tej planecie. I nie jest to wcale takie ciężkie do ogarnięcia. Nie każdy z nas będzie modelem fitness, nie każdy będzie miał ładną buźkę, ale nie musicie wyglądać jak model fitness, żeby zdobywać partnerki. Po drugie, też jest to w sumie oczywiste, jest to status materialny, gdyż to pokazuje kobiecie, że jesteśmy zaradni, jesteśmy w stanie dobrze grać w tą grę i to podświadomie pokazuje kobiecie, że jesteście w stanie zapewnić byt i bezpieczeństwo, jeśli by chciała założyć z wami rodzinę. Jest to bardzo ważny punkt dla każdej kobiety, tak jak dla nas wygląd u płci pięknej. Jak się tyle gada, to się dużo powietrza łapie. No i trzeci aspekt, na który kobiety zwracają uwagę, jest to tak zwany game. Jest to nic innego jak umiejętność bawienia się w tą grę flirtu. Czy jesteście w tym wszystkim naturalni i wyluzowani? Czy jesteście w stanie ją rozśmieszyć? A może nie macie zbyt dobrego poczucia humoru? No to może pójście w jakieś inteligentne faski. Czy jesteście w stanie zabawić ją jakąś ciekawą rozmową? Czy jesteście w stanie ją wysłuchać, dać jej się wygadać? Tych elementów składających się na grę jest bardzo dużo I każdy jest w stanie znaleźć, można powiedzieć, swoją niszę. Tak jak powiedziałem, jeśli nie macie dobrego poczucia humoru, no to nie próbujcie na siłę sadzić żartów. No i teraz opowiedziawszy wam o tych trzech aspektów, nie musicie mieć wszystkich trzech naraz. Wystarczy, że skupicie się na dwóch. Jeśli na przykład matka natura poszczęciła wam pięknych rysów twarzy i wysokiego wzrostu, no to jeśli ogarniecie temat game'u, czyli jesteście na przykład w stanie ją rozbawić, plus jeśli jesteście ogarnięci materialnie, i też nie mówię tutaj, że musicie być milionerami, co to nie, no to już znajdziecie kobiety, które będą chciały się z wami zapoznać bliżej. Dlatego rozkmincie te trzy punkty, a gwarantuję wam, że kontakty z kobietami będą dużo prostsze i przyjemniejsze. Co rządzi światem? Jedni uważają, że pieniądze, inni, że Bóg, a ja uważam, że testosteron, który jest hormonem konkurencji, a konkurencja pcha ten świat do przodu. Robienie kariery i zarabianie pieniędzy jest niczym innym jak konkurowaniem. Nawet religie pomimo swojej wzniosłej natury non-stop konkurują ze sobą, czyj Bóg jest bardziej boski, przy okazji ukatrupiając miliony ludzi. No i testosteron jest kojarzony bardziej z męską płcią, kobiet też on występuje, ale w dużo niższym stężeniu. No i jeśli macie niski poziom testosteronu, no to będziecie cierpieć na tej ziemi. Oj, będziecie cierpieć na tym padole. Jak można wykminić, czy wasz poziom teścia jest na odpowiednim poziomie? No najlepiej jest pójść i zrobić sobie badania. I najlepiej to robić okresowo, regularnie, żeby to monitorować. Ale są pewne oznaki, które mogą wam pokazać, że coś jest z tym nie tak. Po pierwsze, nic ci się nie chce, nie masz na nic motywacji, siły, czujesz się generalnie jak kapeć. I nie mówię tutaj o jesiennej handrze, która się każdemu może przetrafić, mówię o takich bardziej chronicznych sprawach, gdzie miesiącami po prostu wasz poziom energii jest na bardzo niskim poziomie. Po drugie, pomimo tego, że uprawiacie jakąś aktywność fizyczną w regularny sposób, załóżmy chodzicie na siłownię, no to w dalszym ciągu macie taką budowę ciała, jak to się mówi, skinny fat, czyli mało masy mięśniowej i takie otłuszczenie w rejonach, które są bardziej kojarzone z kobiecymi rejonami, czyli tu właśnie dół brzucha, albo macie men boobsy, no to też jest dla was informacja, że coś może nie tak być z waszymi hormonami, bardziej z proporcją hormonów kobiecych do męskich. No i po trzecie, jeśli wasze libido leży, no to coś jest nie tak z testosteronem. I tutaj taki mini teścik, jeśli budzicie się rano i pod kołderką wasza pała furczy, to znaczy, że najprawdopodobniej wszystko jest git z waszym poziomem testosteronu. Ale jeszcze raz podkreślam, to są wszystko takie sygnały, które warto monitorować, ale najlepiej jest po prostu pójść i to wszystko zbadać. Powiedziawszy to, jeśli macie dobry poziom testosteronu, nie znaczy, że będzie tak przez całe wasze życie. Dlatego trzeba o to zadbać już teraz.
Siłownia jest super pomysłem do tego, żeby utrzymywać wysoki poziom teścia. Jakoś tak to jest w tym Matrixie pomyślane, że przesuwanie, podnoszenie, tachanie dużych ciężarów sprawia, że nasze ciała zaczynają utrzymywać poziom testosteronu na odpowiednim poziomie. Po drugie, coś co po prostu może wyniszczyć waszą gospodarkę hormonalną, jest to brak regeneracji, a głównie brak snu. Sen to jest coś, na czym nie możecie naprawdę oszczędzać, musicie się wysypiać, jakość tego snu musi być dobra. No i po trzecie, jeśli będziecie się odżywiać przetworzonym żarciem, no to wasze hormony nie będą wam za to wdzięczne. Ale o testosteronie nagrałem cały obszerny materiał, w którym dokładnie wytłumaczyłem, jak podnieść jego poziom i utrzymać na wysokim poziomie. Koniecznie to zobaczcie. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do następnego.